Dzień dobry. Dzisiaj przedstawię sylwetkę profesora Jacka Wojciechowskiego, pedagoga i artystę. Pierwsze pytanie. W jaki sposób wspominasz studia i czy studia cię w jakiś sposób też ukształtowały?
Studia to jeden z najpiękniejszych okresów w moim życiu. Wtedy pojąłem, co to jest twórczość. Na pierwszym roku miałem zajęcia ze znaną konceptualistką Wandą Gołkowską, która strasznie nas czołgała. Tam parę osób chciało nawet zrezygnować ze studiów. I po pierwszym semestrze zacząłem pojmować, o co jej chodzi. Ona była ucznią Gepperta, więc pomimo tego, że była konceptualistką, znała się też i na malarstwie, i nauczyła mnie myślenia abstrakcyjnego. To później rzutowało na całe moje następne studia. Później byłem u profesora Zbigniewa Karpińskiego na drugim roku, jak wybrałem pracownię. I on był bardzo, bardzo miłym, sympatycznym człowiekiem, takim dobrym i ciepłym. I dzięki niemu też pojąłem, co to jest kolor, takie wartości formalne. Natomiast niewątpliwie Gołkowska mnie ukształtowała jako takiego człowieka, który wie, czego chce. A po studiach dużo przebywałem i przyjaźniłem się z Tomkiem Zawadzkim, z którym przez parę lat codziennie się spotykaliśmy, oglądaliśmy swoje obrazy i jakoś to nas chyba, mam nadzieję, że Tomka też i mnie, motywowało do pracy. No i później wybrałem zawód nauczyciela, chociaż na studiach nawet nie myślałem o tym, ale zacząłem pracować w instytucie, co się nazywało?
Wychowania artystycznego.
Wychowania artystycznego, tak? Nie, jeszcze jakoś inaczej.
Ty może wcześniej jeszcze.
No w 80 roku zacząłem tam pracę i miałem szczęście do bardzo zdolnych studentów. Kilku moich dyplomatów osiągnęło naprawdę bardzo, bardzo dużo, jeżeli chodzi o drogę artystyczną. Jak Krzysiek Szymanowicz, czy Kuba Ciężki, a teraz ostatnio Małgosia Pawlak, Mikołaj Kowalski, Maciek Kusy.
No to prawda. Masz dobrą rękę, jeśli chodzi.
No i szczęście do studentów, bo to naprawdę zdolne osoby były.
No i... A powiedz mi w takim razie, czym jest dla ciebie twórczość i skąd czerpiesz inspirację?
Właściwie twórczość to całe moje życie. Inspiracje czerpię Z tego, co się wydarza w przyrodzie, ale nie dosłownie takiego, że na przykład zachód słońca, tylko jakby kolejność rzeczy. Jako przykład mogę podać taki mój obraz z drzewami na śniegu. Chciałem powtórzyć, nie oddać jakieś tam uroki tego, tylko powtórzyć taki proces naturalny, który się toczył w czasie tego, jak pracowałem nad tym obrazem. Więc najpierw zrobiłem ziemię z takich bardzo grubego gruntu z trocin, potem to pomalowałem na biało, jakąś łamaną bielą i później zeszlifowałem to wszystko szlifierką, tak, że to wyglądało, jakby właśnie ten śnieg, który był na wierzchu, w naturze też, jakby ten śnieg miał takie przetarcia tych grudek ciemnych spod śniegu. Inspirują mnie też czasem obrazy, które oglądam. Jakoś tak wtedy mi się <laughs> chce malować. Czasem mi się nasuwają pomysły. Na przykład byłem w 2002 roku w muzeum w Sanoku i tam zobaczyłem ogromną ikonę. Takich ikon nie widziałem, miała jakieś 2,5 metra wysokości. No i była piękna. To był środek otoczony taką bordiurą z kilkunastu scen, które się wokół tej bordiury działy. I to mi jakoś dało taki pretekst do tego, że zacząłem jakby powtarzać ten motyw, który jest naokoło obrazu. I jednocześnie to jakby jest związane trochę z komiksem, czyli opowiadaniem tego, co się dzieje w środku, a co jest przedstawione naokoło obrazu w postaci takich jakby ram, którymi otaczam ten środek obrazu.
Jakiś rodzaj takiej narracji czy komentarza nawet do tego, co jest w środku może.
Tak.
Bo to przecież nie jest tylko taki chwyt estetyczny czysto, że sobie powielimy jakiś schemat, tylko u ciebie, no właśnie, bo w twojej twórczości też są ważne tytuły.
To <clears throat> znaczy w tej chwili jakby trochę odchodzę od tego, bo chwilami wydaje mi się, że te tytuły uczynią obrazy trochę przegadanymi, ale zdarzają mi się takie tytuły, z których jestem do tej pory zadowolony i no i one jakoś związane są z tą narracją, która się dzieje naokoło obrazu. Jakoś się przez ostatnich kilka lat trzymam takiej koncepcji obrazu, no i na razie od niej nie odchodzę.
No a w takim razie jaką rolę odgrywa w twojej twórczości przypadek? Czy on ma dużą rolę, czy nie ma? Czy to są bardzo przemyślane kompozycje? Czy czasami cię zaskakuje coś właśnie no, w twoim życiu takiego, że musisz jakby to namalować, że od razu wiesz, że to z tego będzie obraz?
Gdy przemyślałem to, czym jest przypadek, to doszedłem do wniosku, że to właściwie jest sedno twórczości, bo większość artystów przed przystąpieniem do pracy ma już koncepcję obrazu. Znaczy w poprzednich okresach zdarzało mi się, że zaczynałem malować <clears throat> i nie wiedziałem jeszcze, co to będzie. Obracałem obraz do góry nogami, na bok i tam coś robiłem. To był jeden z tych etapów, które jakby ukształtowały mnie jako artystę, więc kilka takich kolejnych etapów miałem. Natomiast jeżeli chodzi o ten przypadek, to to jest coś takiego jakby, <laughs> można nazwać, że to Pan Bóg nam to w jakiś sposób przedstawia i jeżeli z tego skorzystamy, to wtedy ten obraz, który wymyśliliśmy na początku, a w czasie pracy zauważyliśmy, że coś nowego można przy nim zrobić. Na przykład kiedy malowałem obraz, który miał być brązowy i zrobiłem zieloną podmalówkę pod ten brąz, to zobaczyłem, że zielony będzie dużo lepszy niż ten brązowy. Później zacząłem pracę nad innymi jeszcze tam elementami, które mi się nasunęły wtedy. I ten przypadek to właśnie powoduje, że odczuwam emocje, że ta twórczość nie jest taka monotonna i czasami tylko wykonawcza, tylko mobilizuje mnie do tego, żeby nie przegapić tego przypadku, bo to jest istota. Ten przypadek to...
I on wynika też i z samego procesu malowania, takiego długotrwałego, prawda, że właśnie nieraz jakiś przypadek, no coś decyduje o tym, że odkrywasz coś nowego, coś, co jakby wzbogaca ciebie, ale też i samo przedstawienie tego obrazu.
Tak. Tak można powiedzieć, że ten przypadek nie jest taki zupełnie przypadkowy, bo on nie wynika z tego, że nagle mi coś tam bzyknęło w głowie, tylko on wynika z tego...
Mhm. Nie mówimy o przypadku jako wypadkowej chaosu, prawda? Mówimy o czymś takim, o takim zbiegu raczej okoliczności, że nagle akurat to zaistniało w tym momencie i w tej chwili i my to wykorzystujemy.
Tak. Ten przypadek to jest takim podświadomym, naturalnym procesem, który wynika z tej pracy nad obrazem albo nad poprzednim obrazem i później wykorzystane to jest w następnym. Także ten przypadek wynika nie z tego, że nagle jakieś olśnienie dostaniemy, tylko on wynika z tego, że pracujemy nad obrazem.
A powiedz mi w takim razie, czy którąś z wystaw, którą zorganizowałeś swoich, czy jakoś wspominasz szczególnie, że na przykład w jakiejś danej przestrzeni związanej, nie wiem, z charakterem miejsca, te twoje obrazy w jakiś sposób do ciebie przemówiły na nowo?
To znaczy taką najlepszą ekspozycją, którą miałem, gdzie te obrazy wszystkie się pomieściły i mniejsze, i duże, bo tam były 5-metrowe też, To było muzeum na zamku w Lublinie. Tam rzeczywiście to była taka moja bardzo duża retrospektywna wystawa i no, chyba lepszego wnętrza nie miałem na ekspozycję.
No tak, te przestrzenie, rzeczywiście te amfiladowe takie przejście przez całość, no i ta przestrzeń to jest naprawdę bardzo dobra. A w takim razie powiedz mi, czy jakbym ci zadał takie pytanie, żebyś wymienił, to niekoniecznie musi być jeden, ale powiedzmy jakiegoś artystę, który dla ciebie ma jakieś duże znaczenie, który ciebie wzbogacił, czy którego lubisz.
<clears throat> To znaczy, no niewątpliwie tak jak ty, nie mam tylko jednego artysty ulubionego. Wymienię kilku, to jest na przykład Hieronim Bosch, Albrecht Dürer, nawet Hans Holbein. No i współcześni artyści jak Jackson Pollock czy Anselm Kiefer, David Hockney, Bacon. Ale kiedy tak sobie spokojnie to wszystko przemyślę, to jednak tym głównym bohaterem przez wiele lat zostaje Hieronim Bosch. I zwłaszcza jego obraz Wóz z sianem. To jest największy chyba jego obraz, ma prawie 1,5 metra na 1,30 m, tryptyk. I mówi o tym, że jakieś przysłowie, to było przysłowie holenderskie, że świat jest jak wóz z sianem i wszyscy z niego zgarniają tyle, ile mogą. Ale tytuł nie jest taki ważny, a te tytuły Boscha to też jakoś mnie inspirowały do tych moich tytułów, wydaje mi się teraz. I ten obraz chciałbym mieć, gdyby nie to, że go nie ma. Istnieje tylko przez jego uczniów wykonany pastisz, replika. Więc pozostaje mi kuszenie świętego Antoniego. Widziałem to w muzeum, w Royal Museum w Brukseli. I to nie był też niestety oryginał, tylko równolegle wykonany obraz przez uczniów Boscha. Ale tu nie chodzi tylko o to, co on przedstawia, tylko o to, jak on używa koloru, waloru i wszystkiego, co jest ważne dla obrazu. On maluje tak jak współczesny artysta. Pięknie kolorystycznie. Tymi plamami, tymi drobnymi ludzikami i innymi, czasami potwornymi istotami. On buduje kompozycję. W odpowiednim miejscu te wszystkie istoty, które tam są namalowane, tworzą bardzo taką stabilną, bardzo uporządkowaną kompozycję.
A powiedz mi w takim razie, czy oprócz malarstwa masz jakąś inną pasję?
<laughs> Nie wiem, czy to jest pasja, tylko po prostu no nie mogę żyć bez muzyki. Także moją pasją jest <laughs> zwłaszcza słuchanie Pink Floyd. Słucham ich na okrągło, czasami coś innego sobie puszczam. A drugą <laughs> moją pasją jest Mistrz i Małgorzata. Czytam to na okrągło, czasami robię sobie przerwy, powiedzmy tam półroczne. Wcale mnie to nie nudzi. To jest tak piękna, tak wspaniała powieść. No i ona inspiruje też mnie. Tam jest, na początku książki jest motto, że jak to brzmiało? No, to jest cytat, który z rozmowy Mefistofelesa z Faustem. Jam jest częścią tej siły, która wiecznie zła pragnąc zawsze dobro czyni. I to jakby pokazuje zależność między dobrem a złem, między tymi siłami dwoma, które rządzą światem.
A w takim razie jaką rolę odgrywa w twojej twórczości warsztat?
Ogromną. I to jest właściwie ten warsztat zmieniał się przez te, w sumie po skończeniu studiów <laughs> maluję już 40 lat. Przez ten czas używałem przeróżnych technik. Na początku fascynowałem się technikami olejnymi i sposób, w jaki te techniki używali mistrzowie, którzy byli świetni i znani właśnie z tej doskonałej techniki, na przykład Van Dyck, Rembrandt. I tam to trzeba było robić spoiwa z wosku, z terpentyny weneckiej, która jest gęsta jak gęsty miód. I to wszystko w kąpieli wodnej przygotowywać. Więc przez wiele długich lat używałem tego, ale zauważyłem, że te obrazy żółkną. Nie wiem dlaczego, bo używałem tego wszystkiego tak jak trzeba. Więc zacząłem, <laughs> robiłem też przeróżne rysunki, akwarele nawet. <clears throat> I zacząłem używać techniki akrylowej, która okazała się bardzo, bardzo wdzięczną techniką. Niestety ona ma parę różnych, tak, trzeba zwrócić uwagę na niektóre rzeczy, które wynikają z tej techniki. Ona jest bardzo prosta, ale na przykład gdy położymy kolor na inny kolor gęstą farbą, to on po jakimś czasie po wyschnięciu ciemnieje i trzeba mieć poprawkę na to, żeby ten kolor zrobić jaśniejszy niż chcemy i on wtedy ściemnieje. I często jak maluję obraz, to robię takie próbki. Czasami cały dzień to trwa, zanim trafię na ten kolor, co trzeba.
Ale te techniki, wspominałem tu o tych drzewach na śniegu, te techniki jakoś zaczynam sam sobie tworzyć, dostosowywać do pomysłów na obraz. Często one się różnią między sobą, ale są coraz bardziej takie, <laughs> można nazwać toporne, bo używam szlifierek, papieru ściernego, drapię to wszystko. Laserunki kładę też takie, można powiedzieć, że to takie quasi laserunki, bo farbą akrylową nie da się położyć tak dobrze laserunku jak olejną, ale zawsze można jakoś ten kolor, który na tą biel nałożyć w przezroczysty sposób kolor tak jak akwarelą i wtedy się osiąga pożądany efekt. I ten warsztat też powoduje, że zdarzy się przypadek podczas pracy nad obrazem, bo coś tak nie tak wyjdzie i okazuje się, że to, co wyszło nie tak, to jest właśnie tym, co powoduje, że ten obraz będzie miał następne fazy przewidziane, nieprzewidziane w tym początkowym zamyśle. Dlatego warsztat to myślę, że dobrze rozumiany, nie taki niewolniczy, że się trzyma człowiek.
No właśnie, nie mówimy o warsztacie takim, który wynika bardziej może z takiego podejścia rzemieślniczego, że jak najwierniej oddać naturę. Mówimy o warsztacie artysty, który w jakiś sposób przez ileś tam lat cały czas się zmienia, cały czas wnosi coś nowego, bo dla ciebie oprócz koloru, do którego bardzo dużą rolę przywiązujesz, no to też jest i materia, struktura tego. Twoje obrazy wręcz w niektórych wypadkach aż chce się dotknąć. Czy to ma też znaczenie, właśnie jakie ma znaczenie, czy to ma no, spowodować, że ten obraz będzie bardziej przestrzenny, czy właśnie to, że dookoła nas oprócz kształtów i koloru otaczają nas przeróżne struktury przecież i to jest normalne postrzeganie naszego świata.
No to widać też w twoich obrazach te struktury, które tam gdzieś zauważysz czasem i wykorzystujesz. O, no to masz rację.
A powiedz mi w takim razie, bo oprócz, ty tam tak inspirujesz się zarówno pejzażem, jak i robisz sceny figuralne, ale wokół tego też pojawiają się takie dziwne, właśnie wymyślone przez ciebie, czy postacie, czy stworki, czy jakieś machiny latające. Jakie to ma znaczenie w twojej twórczości, w jaki sposób uzupełnia to, czy dlaczego się to pojawia?
No bo też są, tak jak u Hieronima Boscha, <laughs> to są różne pomysły, które tam staram się w obrazie jakoś Jako takie właśnie te istoty, które u Boscha występują gdzieś tam w obrazie, one są taką jakby niekoniecznie figurami, tylko strukturą, która wypełnia obraz. Jednocześnie mają znaczenie. Coś mówią. Jak się z daleka patrzy na obraz, to nie widać dokładnie, o co chodzi. Jak się podejdzie, to widać, że te przedmiociki, które tam z odległości pewnej były plamami, coś oznaczają, są jakieś dziwne. I ja przez wiele lat prowadziłem taki szkicownik z tymi wszystkimi pomysłami, a zbierało się tego mnóstwo. I to jest taka jakby encyklopedia, do której czasem sięgam, żeby zobaczyć, czy ze tego starego pomysłu nie da się wykorzystać w nowym obrazie.
No i też mimo lat doświadczenia, ty, <clears throat> pamiętam taki obraz twój, autoportret, gdzie u mnie w pracowni zobaczyłeś lejek i akurat zobaczyłeś, powiedziałeś, że akurat ten lejek ci się przyda i mimo tego doświadczenia przecież mogłeś spokojnie sobie namalować lejek dowolny, jaki chciałeś i akurat to ci akurat w tym momencie pasowało do tego obrazu, że ty jakby nie wymyślasz sobie jakichś przedmiotów do końca, nie wszystkie są, tylko pewne elementy w obrazie wręcz potrzebujesz naprawdę konkretnego przedmiotu, żeby go pooglądać i później dopiero namalować.
Tak, tak. Lejek był wykorzystany też wcześniej w malarstwie, na przykład leczenie głupoty. Był taki obraz, prawda, gdzie tam olej wlewano do głowy przez ten lejek. Ten lejek też namalowałem chyba w kilku obrazach, bo ten <laughs> lejek taki się wydaje niby banalny, tymczasem jako forma jest świetny. No. To ucho, to zaokrąglenie, to zwężenie, dzióbek, no jest świetne.
A powiedz mi może na zakończenie, czy nad czym teraz pracujesz, jeżeli to nie jest tajemnica?
Teraz od kilku miesięcy pracuję nad obrazem, który ma taki tytuł Sceny z życia codziennego, leczenie spalonego. Wykorzystałem, to jest taki leżący czarny człowiek. Poprosiłem Kubę Ciężkiego, żeby mi popozował do zdjęć do tego obrazu, na golasa. <laughs> No bo to jest taki goły człowiek. No a później, gdy nastąpiła pandemia, to to leczenie spalonego nabrało zupełnie innego sensu. Dlatego umieściłem pewne symbole w tym obrazie środkowym, które nawiązują do COVID-19, do koronawirusa. No i on jest taki teraz niejednoznaczny. Ale jeszcze nad nim mam sporo pracy, bo <laughs> bardzo dużo to właśnie się zdarzało mi w przypadku. I musiałem parę dni, zanim przemyślałem to, zdecydowałem, poradziłem się nawet paru osób, musiałem to jakoś zobaczyć na nowo i nie chciałem naruszać tego, co zrobiłem, Wykonując następne etapy pracy, które zaplanowałem, tylko chciałem poczekać, żeby ten przypadek jakoś się we mnie tak ustabilizował i żebym ja mógł go w pełni świadomie wykorzystać w tym obrazie. I on tak właśnie się, tak się ta praca nad tym obrazem mozoli.
Jestem właśnie ciekaw tej sytuacji, no bo ta pandemia jednak chyba na wszystkich wywarła wielki wpływ i tak obawiam się trochę takiego wysypu obrazów, które będą takimi tylko ilustracjami, czyli jakieś maseczki, jakieś takie dość banalne rzeczy. Natomiast tutaj ty podejmujesz temat, który wcześniej jakby, znaczy on powstał, bo chyba powstał od początku jakby w czasie już tej epidemii, prawda? Czy ty go zacząłeś wcześniej?
To znaczy ja już mam kilka jakby takich szkiców do niego, które wcześniej robiłem, bo ten czarny człowiek na jakimś kontrastowym tle już tam mi siedział w głowie.
Mhm.
Także teraz...
No i właśnie, że niektóre prace, bo tutaj też z profesor Ireną Nawrot, jak rozmawiałem, to też ona powiedziała, że mimo, że niektóre jej prace były niezamierzone i budowane czy robione pod kątem tego wirusa, ale nagle przy tej jej wielkiej wystawie razem wspólnie ze swoją siostrą Anią Nawrot nabrały zupełnie innego znaczenia. I to też jest ciekawe w naszej twórczości, że nieraz czegoś nie zamierzamy, ale może właśnie intuicyjnie coś w nas jest takiego, że potrzebujemy to wyrzucić i jakbyśmy tak niechcący przewidywali pewne sytuacje.
<laughs> No tak. Tak, jak to przemyślę, to masz rację. To wywołaliśmy epidemię.
<laughs> A w takim razie powiedz mi, dla ciebie artysta to jest zawód, powołanie czy sposób bycia?
Niewątpliwie to jest powołanie. Zawód to jest technik malarz czy coś takiego. Artysta to jest człowiek, który tworzy.
Dobrze, dziękuję w takim razie za rozmowę.